Najłaskawszy Ojcze, wielbię Twoje imię, ponieważ jesteś Królem i źródłem życia oraz zbawienia. Proszę Cię, obdarz mnie swoją uzdrawiającą mocą. Składam przed Tobą pokłon, szukając Twojej siły i uzdrowienia w moim życiu. Dziękuję za Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, którego krew przelała się dla naszego zbawienia. Jego krwią zostaliśmy oczyszczeni z niesprawiedliwości i chorób, jesteśmy uzdrowieni. Proszę, przywróć siłę moim kościom i usunij wszelki ból. Spraw, aby moje ciało mogło wrócić do normalnego funkcjonowania zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Niech otuli mnie Twoja miłość, znajdująca się głęboko w Twoich wiecznych skrzydłach. Trzymaj mnie w bezpieczeństwie i otocz miłością. Niech Twoja uzdrawiająca moc wypełni całą moją istotę. Panie całej ziemi, trzymasz wszechświat w swoich rękach, umieszczasz gwiazdy na niebie i kładziesz głębokie fundamenty każdej planety. Stworzyłeś wszystko, od największego po najmniejsze, ze skomplikowanym pięknem i życiem. Masz całą władzę i moc, aby zmniejszyć wzrost nowotworu, zniszczyć komórki nowotworowe i przywrócić zdrowie każdej części naszego ludzkiego ciała. Wzywam Cię, abyś powstrzymał inwazję bólu w moim ciele. Modlę się, abyś uzdrowił każde złamane serce. Napełnij mnie pokojem i radością, które pochodzą od Ciebie. Idź ze mną w mojej podróży do zdrowia, wiem, że to możliwe tylko dzięki Twojej mocy. Kładę przed Tobą wspomnienia, które mnie prześladują, niepokoje, zakłopotanie i rozpacz, które przerażają moje myśli. Pomóż mi odnaleźć Twoje przebaczenie w moich wspomnieniach i poznać Twój pokój w mojej niedoli. Dotknij mnie, Panie, i napełnij mnie światłem i nadzieją. Niech moja wiara w Ciebie pozostanie niezachwiana przez Twoje rany. Jestem uzdrowiony. Dałeś nam życie i dar nieskończonej radości. Daj mi siłę, abym mógł kontynuować tę drogę, którą dla mnie wyznaczyłeś. Napełnij mnie uzdrawiającą mocą swojego ducha. Usuń wszystko, co nie powinno być we mnie. Niech ciepło Twojego uzdrowienia przepłynie przez moje ciało, aby oczyścić każdą niezdrową część i przywrócić funkcjonowanie tak, jak je stworzyłeś. O kochany Panie, Ty znasz całą moją historię. Ty w pełni rozumiesz moje rany i ból.
Nawet jeśli sam sobie sprawiłem ból, tylko Ty możesz naprawdę mnie uzdrowić. Pomóż mi otworzyć się i wpuścić Ciebie tam, gdzie najbardziej cierpię i krwawię. Zaufam Chrystusowi Jezusowi, że zaopiekuje się moimi najgłębszymi ranami. Teraz oddaję te rany pod Twoją kochającą opiekę. Zanurz mnie w swoim miłosierdziu. Wylej swego świętego Ducha, aby mnie uzdrowić i oczyścić. Nie ma innej nadziei, nie ma innej możliwości, tylko Ty możesz przywrócić tę zmęczoną duszę. Przynieś mi życie, Panie, silne i gotowe. Przywróć mnie do pełni zdrowia, zarówno umysłu, jak i ciała, abym mógł Ci służyć przez resztę mojego życia. Amen.